Kroniki Akaszy są polem informacyjnym, w którym zachowane są wszystkie informacje na temat wszystkich dusz i informacji o wcieleniach i wszystkich przeżyciach we wszystkich odcinkach czasu i przestrzeni, właśnie dla wszystkich ludzi i wszystkich dusz, które istnieją. Więc łącząc się z kronikami Akaszy, łączymy się z tym polem informacyjnym, żeby dostać informacje na temat właśnie waszej, waszych dusz. To nie jest wróżba, więc nie mówimy, że na sto procent wydarzy się to i to, tylko mówimy, ok, masz tutaj taki scenariusz, masz taki scenariusz i taki scenariusz. Proszę Boga, by umieścił swoją tarczę miłości i prawdy wokół Ciebie na zawsze, tak aby tylko boska miłość i prawda zaistniały między Tobą a mną. Pozwalam mistrzom, przewodnikom i umiłowanym istotom Twoim przekazywać przeze mnie informacje, z jakiejkolwiek sfery pochodzą i mówić to, co pragną powiedzieć. Proszę o zezwolenie strażników Kronik Akaszy na czytanie kronik dla Ciebie i dostęp do wszelkiej informacji, na którą mam pozwolenie. Doroty, przewodnicy pojawili się w formie zielonego światła, takiego, takiej czakry serca, takiej miłości bezwarunkowej, takich, um, takie pokaz- pokazali się jako tacy uśmiechnięci panowie, trochę tak, tacy pucołowaci. <laughs>